Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przyjdę do Was z takim szkolnym vlogiem, gdzie zobaczycie taki typowy jakby mój dzień, tylko że w formie vloga. Nie wiem, coś takiego stwierdziłam, że nagram, bo ogólnie miałam nagrywać teraz wieczorną rutynę, ale przez szkołę jednak nie za bardzo mogę i muszę poczekać na taki tydzień, gdzie będę miała po prostu mniej kartkówek, bo tak to ten tydzień i następny to jest istna katastrofa. No i tak, dzisiaj wróciłam dość późno, bo byłam na takich zajęciach przygotowujących na olimpiadę z języka angielskiego. No i w sumie tyle, tak. Był dzisiaj sprawdzian z fizyki, genialnie, kartkówka z angielskiego i w sumie to tyle, tak. Tyle dzisiaj takiego ciekawszego było. Chyba w sumie tyle. Teraz robię oczywiście lekcję, zadanie tutaj z matematyki, w ogóle dostałam piątkę z zadania, nice. No i robię kolejną stronę. Mamy na razie twierdzenie Pitagorasa, które według mnie jest łatwe. Tu są jakieś kolejne zadania, więc pewnie będzie jeszcze kilka lekcji na ten temat. Zobaczymy. No i co w sumie? Tak, robię zadanie. Na jutrzejszy dzień muszę się jakby powtórzyć niemiecki, bo nie zdążyłam zdawać zdań i będę teraz zdawała takie zdania, które mamy ogólnie zdawać, <laughs> więc tak. I mam jutro kartkówkę z chemii, z soli, ale sole też są w miarę łatwe, więc tylko powtórzyć. No i tak. Jest cool. Na razie ten tydzień jest taki nie najgorszy, ale w następnym będzie trochę gorzej i to dużo gorzej.
Bum, bum, cześć, jest godzina, nie mam pojęcia jaka, 19:39 i skończyłam się uczyć chemii i niemiecki powtarzać i teraz będę pisała polski, bo zostawiłam to na później. Mam włączony projektor i jest tak super normalnie, nie wiem, romantycznie, randka sama z sobą. Mogę zapalić światło, ale nie. <laughs> I tak, mam arbuza. Idealnie. I mam jeszcze herbatkę w pięknym kubku, nie wiem skąd, chyba z Pepco. Kubki z Pepco to jest super sprawa, proszę się tutaj nie śmiać. No i co? Będę właśnie robiła lekcję dalej. Tak.
Hejka, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest czwartek i również wróciłam później, bo miałam zajęcia z olimpiady. No i jutro ta olimpiada z angielskiego będzie. No i dzisiaj dostałam dwie piątki, więc tak. Jedna z chemii, z kartkówki, która ogólnie była dzisiaj, to była kartkówka właśnie z pisania tych wzorów soli i miałam bezbłędnie, więc nice. A z drugiej kartkówki, czyli z biologii, również piątka, to była kartkówka z krzyżówek. No i też bezbłędnie, więc spoko, tak. I co dzisiaj się ciekawego wydarzyło? W sumie to nic. A, jeszcze dostałam w sumie piątkę z angielskiego, z kartkówki, ale oceny na dzienniku były wpisane wczoraj wieczorem, więc tak. Piszę sobie teraz
Lekcje, ale zastanawiam się, czy czasem się wcześniej nie pouczyć na jutrzejszą kartkówkę z WOS-u. Tutaj mam do przepisania lekcję. Tak, w ogóle piszę czerwonym długopisem na brudno, bo mi się tak podoba. Tak, tak wyglądają moje kartki. Akurat mi się nudziło i sobie grzybka <laughs> narysowałam. Ale nie wiem, czemu piszę czerwonym długopisem na brudno. Nie wiem, jakoś tak fajnie się pisze, a nie chcę marnować mojego takiego, którym normalnie piszę. Więc piszę tymi, które mam jakby są mi niepotrzebne, a ten mi jest raczej niepotrzebny, więc sobie nim piszę. Tak, super sposób. Tylko szkoda, że tak głośno pstryka. Tak. W naszej szkole ogólnie jest taki konkurs na udekorowanie klasy tak świątecznie i czas jest gdzieś chyba do połowy grudnia, coś w tym stylu, a reszta klas, oprócz naszej oczywiście, jest już tak wystrojona świątecznie, no a my oczywiście, no gdzie, po co? Nagrodą za wygranie tego konkursu jest wyjazd do kina, więc kusząca oferta i pasowałoby coś w końcu z tą klasą zrobić, bo jednak spoko, jakby ostatni rok i fajny taki wyjazd by był. Tylko znając życie i tak nie wygramy, bo po pierwsze nasza choinka będzie wyglądała jak żyg jednorożca, bo zawsze tak wygląda jakieś, nie wiem, bombki, które robiliśmy w trzeciej klasie z cekinami, jakieś jabłuszka takie, które kiedyś też przyniosłam w trzeciej klasie. No i inne takie dziwne bombki, też jakieś ozdoby nie wiadomo skąd wyobijane z każdej strony, więc trzeba coś wymyślić. Tylko nie wiem co właśnie, więc tak, ale obmyślamy na grupie klasowej. Skończyłam się uczyć na WOS i teraz się tak zastanawiam, co mi na jutrzejszy dzień zostało, więc muszę zrobić zadanie z polskiego i ogólnie polski przepisać. Muszę napisać temat do historii, tylko chyba temat, nie wiem, tak mi się wydaje, bo tak, tylko temat i uzupełnić jeszcze kartę taką, o którą dostaliśmy. Nie lubię wklejanek, powiem Wam szczerze, bo wtedy z 60 kartek się robi 120. Więc tak, muszę tutaj temat dopisać. Sprawa polska pod koniec wojny i będę miała za niedługo sprawdzian i z WOS-u, i z historii. Tak, najprawdopodobniej w następnym tygodniu, więc będę miała tak, sprawdzian z biologii, sprawdzian z historii, sprawdzian z WOS-u, nie wiadomo jeszcze co z geografią. Będę miała kartkówkę z matematyki, oczywiście niezapowiedzianą. No i jeszcze pewnie kartkówka z fizyki dojdzie. Co tutaj mogłoby jeszcze dojść?
Możliwe, że jeszcze coś będzie. Nie, na pewno będzie z angielskiego, z słuchania i nie wiem, chyba tyle. Więc tak, czekam na jakiś luźniejszy tydzień, żeby nagrać właśnie dla Was tą rutynę, żeby cały czas tak nie nagrywać vlogów, bo coś podobnego jak właśnie vlogi, czyli vlogmasy, będą w grudniu, więc nie chcę Was teraz tak tymi vlogami męczyć, więc przydałoby się coś innego w końcu nagrać. No i co? W sumie tak, będę teraz pisała.
Hejka, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest piątek i ja ogólnie niedawno wróciłam i jest późno i mam bałagan na biurku. Jak coś, to późno wróciłam przez to, że właśnie miałam dodatkowe zajęcia. Wypakowałam wszystkie książki, mam syf, że no masakra. Tak, popijam sobie końcówką herbatki, bo połowę już wypiłam, więc bardzo fajnie. No i co, miałam dzisiaj olimpiadę z angielskiego, poszła mi chyba dobrze. No i miałam jeszcze kartkówkę z WOS-u, no to też wydaje mi się, że poszło spoko. No i nie wiem, co w sumie mogę Wam pokazać, bo na pewno nie syfu na biurku. Pokażę Wam moje pierwsze rzeczy na święta, tak. W ogóle teraz też się zastanawiamy, jak klasę ubrać świątecznie i gdzie kupić jakieś rzeczy do klasy, no ale mniejsza z tym. Mam tutaj pierwszą rzecz, taka o, piękna, to jest z Pepco. No i to jest po prostu taki super fajny domek, który wygląda według mnie genialnie. Wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądał. Nie wiem gdzie, ale wzięłam, bo mi się spodobało. Tak, typowa ja. Podoba mi się coś, ale nie wiem, gdzie to dam i tak to biorę, bo w końcu się kiedyś może przyda. I jeszcze jedna rzecz, to było kupowane w Home Menu. Tak, to jest po prostu genialne. Uwielbiam takie rzeczy. Robimy tak, będzie śnieg i będzie fajnie. Były jeszcze oczywiście inne, ale mi się najbardziej taka spodobała. W ogóle w tym roku miałam stawiać na bardziej kolor czerwony, a jak na razie to mam rzeczy prawie wszystkie białe, więc bardzo fajnie. I jeszcze tutaj oczywiście gra. Tak. O, skończyło grać, bardzo fajnie, tak, więc to są moje pierwsze rzeczy na święta. Jeszcze oprócz właśnie tego miśka, który kupiłam w Action, ale to kiedy indziej pokazywałam. I jeszcze mam takie jakby światełka, lampeczki. One są z Kika, tak. Właśnie takie, o, i one są fajne, ponieważ one zmieniają jakby nie zmieniają, tylko można ustawić timer czy coś i to po prostu się zaświeca tam na przykład załóżmy o godzinie 17 i gdzieś tam w nocy się wyłącza, więc bardzo fajne. Ja właśnie wszędzie w pokoju takie coś mam, na przykład tam oto z tyłu, no to właśnie tak. Bardzo fajne, więc mogę Wam sobie polecić, bo jest to super sprawa.
No i tym oczywiście świątecznym klimatem, tematem zakończę już raczej ten odcinek. Co prawda był on o wszystkim i o niczym, bardziej o niczym, no ale cóż, taki po prostu vlog z biurka, tak to mogę nazwać. No taki troszkę chyba nudnawy, no nie wiem, jak on za bardzo wypadł, więc mam nadzieję, że jakoś Wam się on spodobał. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, no i widzimy się w kolejnym odcinku i miejmy nadzieję, żeby to był inny odcinek niż kolejny vlog i mam taki zamiar, zobaczymy, czy mi się uda, więc jak coś, to trzymajcie kciuki, no i co, widzimy się w kolejnym odcinku, pa pa!